Witam. Każdy mężczyzna w swoim życiu musi zasadzić drzewo, spłodzić syna i wybudować dom. No i czwarta rzecz to każdy mężczyzna musi poskładać pióro. I właśnie w tym celu firma Kaweco wyprodukowała pióro, które każdy mężczyzna i kobieta może sobie poskładać i wykończyć. Nie w sensie wykończyć, czyli zniszczyć, ale w sensie wykończyć, czyli uzupełnić brakujące w tym piórze elementy. I oto tutaj to pióro wyłania się niczym feniks z popiołów, poskładane i mamy gotowe. Kaweco Fantasy Pen. Jeszcze tylko do pudełka, zapakowanie i można wysłać i przez chwilę człowiek się czuje jak w fabryce Kaweco. No dobra, trochę sobie pożartowałem, a teraz przyjrzyjmy się temu ciekawemu produktowi z bliska. Pióro wykonane jest z mosiądzu i z elementów metalowych i wygląda, szczerze mówiąc, jak taka świeżo ogolona owca do gołej skóry, której czegoś brakuje, a do końca nie wiemy czego. Stalówka w tym modelu oczywiście stalowa, tutaj grubość linii to M, a tradycyjny spływak i jak widać sekcja metalowa, nagwintowana. Długość tego pióra zamkniętego to 14 cm, natomiast bez skuwki 13, a więc dość długie pióro. Wagowo niewykończone pióro 42 gramy, a więc sporo. Zobaczmy teraz, co możemy zrobić, bo brakuje nam tu czegoś. Ja nie mam nic, czym mógłbym to pióro wykończyć, poza papierem. W związku z tym postanowiłem trochę pokombinować, co by tu można było wymyślić, żeby jakoś to papierowo wykończyć, czyli owinę chyba tak o odpowiednią ilość papieru, żeby ten korpus pogrubić, a potem zobaczymy, co dalej. No i tak wygląda po lewej pióro niewykończone, po prawej prawie wykończone, czyli z owijką, prawie jak pelikan z owijką. Tak to wygląda. Oczywiście jest to owijka bardzo ekologiczna, jest to papier, który był już popisany z jednej strony, a więc super ekologicznie wszystko tutaj staram się robić. I no, zobaczmy, grubość teraz taka, że nie wydaje się ono szczupłe, trzyma się je dobrze, długość odpowiednia. Jest drobny uskok tutaj, ale sekcja jest na tyle długa, że myślę, że Za wyjątkiem mnie, to nikomu to nie będzie przeszkadzało. Można tą skówkę założyć z tyłu, no ale to ciągnie mi do tyłu. Jak widać tutaj środek ciężkości jest bardzo wysoko, praktycznie na końcu pióra. Nie zalecałbym pisania ze skówką w ten sposób założoną, natomiast to pióro jest dość ciężkie i bez skówki, a można nim pisać odpowiednio dobrze, bo długie to ono jest. To Kaweco Fantasy ze stalówką M. Nie nabierałem tutaj atramentu, tylko zanurzyłem na chwilę stalówkę. Mam nadzieję, że nie będzie przerywało. No, trochę przerywa na początku, ale nie ma tego problemu z pisaniem chyba, bo to pierwszy raz zamoczona stalówka, także może ona jeszcze nie do końca jest wyczyszczona z tłuszczu i może dlatego są te drobne problemy przy pisaniu. Myślę, że normalnie nie będzie. Po kolejnym namoczeniu widać tu, że będzie pisało, nie ma problemu z przepływem atramentu, jak już tam na spływaku coś się znajdzie. Bardzo dobrze to pióro sobie radzi przy pisaniu, namoczone po raz kolejny, jak widać tu żadnych przerw nie ma, mimo że nie naciskam praktycznie na to pióro, nie dociskam stalówki. No ale teraz ono takie jest bielutkie, no spróbujmy je jakoś urozmaicić. Tu brązowy atrament Diamine, pomalujemy troszkę i zobaczę, co tutaj można wykombinować. Jako że nie mam farby, a mam atrament, no to używam atramentu. Też ekologicznie farby niszczą różne rzeczy, śmierdzą. Atrament jest bardzo przyjazny, jak widać wsiąka w papier dobrze. To jest zaleta właśnie tej owijki, że można ją wielokrotnie pomalować i nie będzie z tym żadnego problemu. No a może jeszcze wezmę trochę tutaj gotowe, ale jeszcze wziąłem niebieski jakiś i posmaruję na chwilę niebieskim i oto pióro wykończone. Bardzo prosto i szybko można Kaweco Fantasy w ten sposób oto przysposobić. Może się to każdemu nie podobać. Mnie, szczerze mówiąc, też nie bardzo się podoba, ale ma jedną zaletę, że mogę ten papier wyrzucić i natychmiast przystąpić do poprawek. Czego życzę wszystkim nabywcom tego pióra. Dziękuję za uwagę.